Witam Was serdecznie, Żuczki. Z Wami również będę rozmawiała dzisiaj o Wielkanocy, bo jak wiadomo, zbliża się do nas wielkimi krokami. Także mamy dzisiaj parę nowych obrazków, nie jest ich dużo i posłuchajcie, tak? Słuchajcie, pierwszy nasz obrazek to Easter Bunny. Easter Bunny. Taki, zobaczcie, ładny, piękny zajączek wielkanocny. Easter Bunny. Tutaj mamy też, on trzyma sobie Easter Basket, czyli kosz wielkanocny, ale głównie skupiamy się tutaj na nim, czyli Easter Bunny. Dobrze, słuchajcie, słoń to będzie za chwilę. Tutaj mamy na obrazku Easter Egg, czyli jajko wielkanocne, czyli taka pisanka, a tutaj mamy chocolate egg, czyli, yy, czyli jajko czekoladowe, tak? Chocolate egg, czyli takie, taki nasz yy, smakołyk czekoladowe yy, jajeczko, tak? Także i słuchajcie, i tutaj mamy elephant, czyli słoń. Może dziwne, że on jest tutaj w naszej tematyce wielkanocnej, ale zaraz dowiecie się, dlaczego on występuje, bo posłuchamy sobie za chwileczkę historyjki obrazkowej i wszystko nam się wyjaśni, dlaczego słoń występuje nam tutaj razem z tymi mm, obrazkami wielkanocnymi, tak? Także jeszcze raz sobie powtórzymy. Uwaga! Easter egg, Easter egg, chocolate egg, chocolate egg. Easter bunny, Easter bunny i ostatnie elephant, elephant. Także trzy dzisiaj, trzy nowe obrazki. Dobrze, a teraz zapraszam Was do odsłuchania historyjki obrazkowej.
The Easter Story.
Max, Lily, hello. What's that? The bunny. The bunny? The Easter Bunny. Ah.
Quickly, follow the Easter Bunny. Hop, hop, hop.
Uh, follow the Easter Bunny? For Easter eggs. Uh, Easter eggs? Uh...
Chocolate eggs?
Ah. Quickly, quickly, follow the Easter Bunny.
I want an Easter egg.
I want an Easter egg too.
I want a big chocolate egg. Come on.
Where is the Easter Bunny?
Where is the big chocolate Easter egg?
Listen.
Yummy, yummy.
What's that?
Look! It's an elephant.
It's a big elephant.
Oh, it's a chocolate elephant.
Oh no! My big chocolate Easter egg!
Yummy, yummy.
Dobrze, moi kochani, a teraz posłuchajcie piosenki, która nazywa się The Easter Song. The Easter Song.
The Easter Song.
Let's follow the Easter Bunny. Easter eggs are yummy, yummy. Easter Bunny, hop, hop, hop. Hop, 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 and never stop. Let's follow the Easter Bunny. Easter eggs are yummy, yummy. Small eggs, big eggs, chocolate eggs, Easter eggs. Yes, yes, yes. Let's follow the Easter Bunny. Easter eggs are yummy, yummy. Easter Bunny, hop, hop, hop. Hop, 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 and never stop. Let's follow the Easter Bunny. Easter eggs are yummy, yummy. Small eggs, big eggs, chocolate eggs, Easter eggs. Yes, yes, yes.
Dobrze, moi kochani, a teraz chciałabym, abyśmy zrobili sobie wspólnie jedno zadanie w Waszych y, kartach pracy. So open your worksheets on page number fifty-four and fifty-five, tak? I zrobimy sobie zadanie na tych dwóch stronach. Przeczytam więc najpierw Wam polecenie. Find and circle, count. Znajdź ukryte pisanki i zajączka wielkanocnego. Ile jest wszystkich pisanek? I teraz zaczynamy sobie liczyć. Może najpierw policzymy sobie pisanki, tak? How many Easter eggs can you see? Ile, yy, yy, ile pisanek widzicie, tak? I teraz mamy tutaj, mi jest troszkę ciężko z tej strony, ale mam nadzieję, że jakoś dam radę. Yy, so, one. Nie, wiecie co, będzie mi ciężko chyba z tej strony, także ja muszę sobie, yy, ja muszę sobie zerkać <laughs> tak. I uwaga. One, two. Tu mamy dwie. Three, four, four, a tutaj nie ma wcale. Czyli mamy razem one, two, three, four. Tutaj nie mamy żadnej pisanki i tutaj też nie mamy. Dobrze, so we've got four Easter eggs. Cztery pisanki, tak? A teraz musimy policzyć y, ukrytego mm, zajączka wielkanocnego. So, let's start and count. Zaczynamy i liczymy. One, tu jest jeden ukryty. Two, drugi. Three, trzeci. And four, czwarty. So we've got four Easter bunnies. Mamy cztery zajączki wielkanocne. Wiecie co? Tu zauważyłam jeszcze jedną pisankę. Here's one e, Easter egg. So, więc mamy chyba jednak pięć tych pisanek, bo tutaj mamy one, two, three, four and five. I tutaj jest piąta. Ja nie zauważyłam tej pisanki, ale już teraz się poprawiłam. So we've got five Easter eggs and four Easter bunnies. Przeliczcie sobie to jeszcze na spokojnie w domu, bo mi jest troszeczkę tutaj ciężko, jak ja y, patrzę odwrotnie.
Mm, ale, ale tak, five Easter eggs and four Easter bunnies. Także słuchajcie, zaznaczcie sobie, y, zaznaczcie sobie w kółeczka te pisanki i te zajączki wielkanocne. Dobrze, moi kochani, i przed Wami ostatnie zadanie, też zadanie króciutkie, przyjemne, króciutkie, może nie aż takie króciutkie, ale na pewno przyjemne to zadanie. W Waszych wyprawkach macie takie oto e, jajka wielkanocne, pisanki, Easter eggs i Waszym zadaniem jest e, ozdobić tą oto dużą e, pisankę. So let's decorate this Easter egg. Udekorujcie tą e, pisankę, oczywiście według własnego uznania, tak jak chcecie, pisakami, kredkami, czym chcecie, a następnie e, wytnijcie sobie ją i nie wiem, możecie sobie włożyć gdzieś e, w, na jakieś mm, widoczne, w jakieś widoczne miejsce, tak aby stała i mm, sobie u Was zdobiła w domku. Także takie zadanie krótkie dla Was e, na, na dziś. I to wszystko. Thank you for the lesson. Chciałabym Wam życzyć e, spokojnych świąt, dużo uśmiechu na twarzy. So have a happy Easter and see you in next week. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu prawdopodobnie. Trzymajcie się. Buziaki. Goodbye.